Witam, z tej strony Master oraz...
Oraz Mati.
A wraz z nami jest Stasiowoc, przywitaj się.
Witam.
Więc dzisiaj skomentujemy bitwę Stasiowoca na mapie Przełęcz czołgiem IS-7, czyli rosyjskim hatekiem 10 tieru. I powiedz, Stasiek, to jest twoja jedyna dziesiątka w garażu?
Tak. Na razie niestety tak.
Moment, ja tylko ściszę sobie. No dobra. Więc mówisz, więc widać, że pojechałeś na most.
Tak, pojechałem tam, bo myślę, że sobie sam tam poradzę. Myślałem.
No, widzę, że tutaj wszyscy chyba cisną sobie na prawo, radośnie. Dwa czołgi dziewiątego, tak jest, na banana.
Na banana.
Dwa czołgi dziewiątego tieru pojechały na lewo, a ty tutaj sam dzielnie na obronę mostów. Już jeden z rosyjskich.
Trzeba bronić kolegów z mostu.
Dokładnie, ale IS czwarty jest u nich bardzo dobrym graczem, no tutaj trzeba będzie na niego uważać. Mają także dwa dobre tedeki. Widzę, że sidescraft tutaj. Już pierwszy ding-dong. W takim ustawieniu jest naprawdę ciężko przebić.
No w tej chwili to się dwa obiekty ode mnie odbiły.
I już pierwszy strzał za 500 damage'u. IS 7 zadaje 490 damage'u na strzał. Tutaj jest bardzo dobrze skontowanym czołgiem, więc bardzo, jak się nim dobrze ustawić, to bardzo dużo odbija. Już kiedyś wspominałem, że nim można naprawdę całe HP zachować przez całą bitwę. Wystarczy dobrze się ustawić. Tutaj wszyscy albo gąski, albo odbijają się.
Właśnie nie wiedziałem, po co ta N103 się tam do tyłu cisnęła, bo jak teraz widzicie, to te wszystkie TD-ki, te dwa TD-ki i E75 się skupiły właśnie na tego gościa. Gościu w ogóle niepotrzebnie stoi.
No, Widzę właśnie, że tutaj na pomoc przyjechała ci ta właśnie M103 wspomniana. Jednak gościu chyba nie do końca ogarnia, bo jak na razie tylko zbiera hity. W ogóle przeciwnicy zachowali się bardzo głupio, bo mogli spokojnie wyjechać tutaj, spróbować przejechać przez ten most, jak jeszcze nie było M103. Tutaj są cztery pojazdy, dwa TDK-i, dwa czołgi i spokojnie by rozwalili ich, jakby na nich wyjechali. Jakby wyjechali na Stasiowoca i tą M103, no to by już ich nie było. Jednak oni tutaj kampią. Stasiowoc bardzo dobrze skontowany, odbija wszystkie pociski, albo wszystkie idą w gąski i tylko robi sobie damage. Tutaj pierwszy ding-dong od obiekta 704, którego jarzmo działa jest bardzo dobrze opancerzone. Łatwo się od niego odbić. Ogólnie nie jest jakimś mega opancerzonym pojazdem. Tutaj obrócił się, zdążył się obrócić obiekt, przez to wszystko poszło w skontowaną część tego pojazdu. Już jest 1-4. Ich bardzo dobra T54 z teamu Staśka zginęła. Niestety 2 do 5 już. U nich padł, ta dobra czwórka padła. No i jest już coraz gorzej, no bo zaraz wedrą się do bazy. Już nikt nie broni na przełęczy. A Stasiowoc cały czas wszystkie hity przyjmuje na gąskę. Teraz padły dwa czołgi przeciwnika i coraz bardziej wyrównana jest już ta rozgrywka, ale trzeba cały czas pamiętać, że do bazy zaraz wjadą przynajmniej cztery czołgi, które tamtą stroną próbowały się przedrzeć. No, ta M103 mogła spokojnie by... <laughs> Tak. Ta M103 mogła spokojnie cofnąć się do bazy. Tutaj właśnie Stasiowoc dosyć mocnymi, może nie mocnymi słowami, ale powiedział to swoim sojusznikom. I tu pierwszy pocisk wszedł, niestety.
Już Amorak.
Tak jest, pierwszy strzał, pierwszy od razu Amorak.
Tak jest.
Niestety Stasiowoc wyjeżdżając odsłonił swoją dolną płytę i przez to przyjął hita za dosyć spory damage. Teraz przeciwnicy się ogarnęli. No i jest już coraz gorzej, bo obiekt się ogarnął.
Tutaj strzał, dobry, <laughs> obiekt chyba się trochę speszył.
Ojej.
No i jest coraz trudniej, bo zaraz powinien tutaj obiekt oflankować Stasiowoca. Właśnie Stasiowoc dostaje hita, ale na szczęście na gąskę szybko rozwala obiekta i udało mu się zażegnać bardzo niebezpiecznej sytuacji. A E50M przyjechał mu na pomoc. Tutaj już 3600 damage'u, takiego, no taki damage jest na pewno zadowalający. No ale zostało jeszcze kilka czołgów, trzeba bronić bazy. Tutaj ST1, który ma bardzo paskudny pancerz, bardzo łatwo się od niego odbić, jest taki randomowy ten jego pancerz. No i tutaj Stasiowoc musi uważać, tamci przeciwnicy to debile. ST strzela w ziemię zamiast, ale nie dlatego są debilami, że robią damage na ziemi, tylko dlatego, że zamiast skapować, to jadą do ataku, mimo że jest 11 do 8. I mimo że wszystkie czołgi się teraz wracają. I między innymi nasz bohater, który tutaj już próbuje, zaraz będzie strzał w E75, tak jest, E75. I Stasiek, jak myślisz, co wtedy myślałeś? Czy wiedziałeś już, że masz szansę w tym momencie, kiedy wyjeżdżał na ciebie obiekt, czy że uda ci się wrócić i obronić tutaj bazę? Czy miałeś obawy, że jednak się ten obiekt rozwalą, te dwa obiekty? Co wtedy myślałeś?
O to się najmniej martwiłem, ale bardziej się trochę bałem. Znaczy nie bałem, ale w sensie, że chciałem zrobić ten swój damage. Bo jak
No tutaj już drugi tank od dolnej płyty E75.
I już tutaj dwa czołgi podziurawiły Stasiowoca, został na jeden strzał od E75. Jest tu coraz, coraz gorzej, bo on ma E75 na dwa strzały i to musi mu dobrze wylosować, a E75 ma go na jeden strzał. Więc trzeba się wycofać, uważać. Na szczęście przeciwnicy zbyt rozgarnięci nie są, bo jadą na Stasiowoca zamiast skapować. Mogli już dawno skapować. Tutaj Stasiowoc odbija się od dobrze skontowanej płyty E75, na szczęście na pomoc przyjeżdża mu IS-7, a na dole już dwa czołgi jadą cały czas na obronę bazy. Teoretycznie tamte czołgi mogły pojechać kapować, ale one jadą na pomoc. Tutaj kolejny strzał i podpalenie i IS-7 dobija, przepraszam, E50M dobija tutaj już na oparach właściwie tego E75 i została tylko T30, która jest prawie na full hapsie. No i co, Mati, myślisz o tej bitwie? Raczej dobra bitewka.
No, bitwa dobra w wykonaniu Stasia.
Na pewno dużo przyjętego damage'u, co zaraz się okaże. My tą bitwę widzimy pierwszy raz, więc jest ona, komentując tak jakby na żywo, to naprawdę bardzo dobra bitwa. Ładny damage, dużo przyjętego damage'u. Tutaj Stasiowoc uważa, żeby czasem nie zginąć, bo za to jest odejmowany exp. I tu już strzał. I dobija naszego T30.
Także zaraz pokażemy wam wyniki tej oto bitwy. Tu jeszcze widzimy wyniki po bitwie. Stasiek zarobił 57 tysięcy kredytów oraz 2000 expa na razy 2.
I możemy też zobaczyć, że przy 20 strzałach wszystkie były celne, to się rzadko zdarza.
Dokładnie przy 20 oddanych strzałach 100% celności, dlatego widzimy tego snajpera, a także stalową ścianę, ponieważ nasz bohater tutaj widzimy, że przyjął 10 300 obrażeń na siebie. To jest naprawdę epickie. Aha, i te 57 tysięcy kredytów to jest bez premki, z premką zarobiłby 86 tysięcy. I tutaj 6200 zadanego damage'u. To naprawdę bardzo łatwa bitwa, bardzo ładna bitwa. I my tutaj dziękujemy za uwagę. Cześć Stasiek. I zachęcamy do subskrybowania kanału, dawania łapek w górę. Mam nadzieję, że bitwa się podobała. Właściwie no, jak mogłaby się nie podobać, więc dajcie łapkę w górę za tą bitwę oraz zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, ponieważ będziecie na bieżąco z naszymi nowymi produkcjami, no i będziecie fajni. Do zobaczenia, cześć!